Ja też wam życzę wszystkiego najlepszego w te święta wielkanocne. Zdrowia, szczęścia, pomyślności.
Siemano, z tej strony Żółty, no i witam was w kolejnym filmie z nostalgii. Lubicie ten rodzaj filmów, także jeszcze jeden film z nostalgii wam pokażę. Tak jak widzicie, mamy FV 215B 183, stara wersja, że tak powiem, jego. Ja wiem, że ten film trochę jakby laguje z tej Godzilli, on jest taki trochę przyspieszony, raz nie i tak dalej. To jest w ogóle film, który ma 10 lat. On jest z 2014 roku, a następny, który wam pokażę, jest z 2013 roku. I ta Godzilla w tamtych czasach była jeszcze bardziej przemocarna. Mamy ST1. Mieliśmy ST1. <laughs> Zostawcie lajka i suba, słuchajcie, bo się robi ciekawie. Godzilla naprawdę przemocarny pojazd kiedyś to był. Dzisiaj też jest mocna, tyle że nie aż tak bardzo ze względu na jej pociski HESH, które co prawda kiedyś miała ich 12 tylko Godzilla. I w ogóle to jest na starej mapie Siewierogorsk, tak swoją drogą. Niektórzy z was mogą w ogóle tej mapy nie pamiętać, ale zobaczcie. 680, 660 znaczy się, nie weszło zbyt bardzo. Natomiast te hesze kiedyś posiadały penetrację nie 230, jak to dzisiaj jest na Godzilli, tylko penetracji bodajże w okolicach, bo ja wiem, 280, jeżeli dobrze pamiętam. Nie mogę tych informacji za bardzo gdzieś znaleźć. Pewnie wy dobrze pamiętacie, więc piszcie w komentarzach, przypnę komentarz, który o tym napiszę, bo gdzieś w okolicach 280 mi się kojarzy, że miał penetrację na heszu. O jest. Gieniek w czołgu IS-8. IS-8 jeszcze kiedyś był, tak. To nie była to dziesiątka. Kiedyś był IS-8. No pojazd z taką penetracją był na tyle przemocarny, że mógł strzelać normalnie w przód wieży Esety i ją przebijać, bo kiedyś wieża Esety była jeszcze słabsza przed buffem w ogóle. Esetka bardzo późno tego buffa dostała do pancerza. Oczywiście ten pancerz nie jest idealny dzisiaj, natomiast no jest lepiej niż było na pewno. Sama Godzilla w ogóle wygląda inaczej. Ten jakby wygląd przed... Nie. O jest, <laughs> 1700. Ten wygląd tego pojazdu przed modelem HD wyglądał jakoś inaczej w ogóle, naprawdę tak bardziej Star Warsowo. Dzisiaj mam wrażenie, że ten pojazd jest w ogóle wyższy, abstrahując od tego, jaka tu jest rozdziałka na tym filmie i chociażby napis Bandicam.com na samej górze. I to, że ten film jest czasami przyspieszony, czasami nie, i czasami są tutaj dosłownie 35-15 FPS-ów. Jezus, co oni za wagonik robią? <laughs> Za 1900. No, to było niezłe, muszę przyznać. No i takie rzeczy dzisiaj też się mogą zdarzyć, bo tutaj są strzały takie głównie od boku i tak dalej, ale tej penetracji było tutaj tak dużo. Nie jestem też pewien, czy czasem nie znerfili w Godzilli również celności To też mogło ulec zmianie, chociaż wejdzie? Czekajcie. O, zobaczcie, w przód wieży. Jezu, jeszcze w tą belkę chamsko weszło <laughs> 1900. Tutaj wynik był około, jeżeli dobrze pamiętam, 13 tysięcy damage'a. Także sporo. Natomiast wejdzie? <laughs> Ja tą bitwę oglądałem tak dawno temu. 1700. Kiedyś w ogóle Godzilla to było totalnie co innego. Zobaczcie, że całą linię mieliśmy czołgów AT2, później było AT7, AT8, przepraszam, później było AT7. Nigdy nie rozumiem, dlaczego nowszy czołg był wcześniej niż starszy. Eseta zniszczona. Później było AT-15, później był Tortoise i na samym końcu mamy czołg w ogóle niezwiązany z linią, który totalnie jest inny gameplayowo, wszystko inne, nie? Jest jak Panzer, czyli taka odpowiedź niemiecka, no, za 1000 ponad. Grubo, grubo. Także według mnie uważam, że Wargaming bardzo dobrze zrobiło z Godzillą, że zrobili z niego jakiś czołg specjalny 10 tieru, ponieważ totalnie on do linii nie pasował. Wow. Totalnie do linii nie pasował, nie? Jakby inny gameplay, wszystko. Badger wpasowuje się idealnie w całą linię. Godzilla niestety nie i jest jedyna w swoim rodzaju tak naprawdę, bo gameplayu Godzilli nie da się porównać do czegokolwiek innego. No bo tak naprawdę do czego? No nie ma. Jest lodówka i cała linia do lodówki jest bardzo podobna. Znaczy lodówka jest zwieńczeniem tego, o Jezu, tego wszystkiego. Natomiast Godzilla jest naprawdę jedyna w swoim rodzaju. O kurde, 6 fragów i tutaj chyba już ten strzał w ogóle ostatni pocisk został, ale ryra się ten celownik. No nie jestem w stanie tego zwolnić, bo to jest filmik z YouTube'ka. Link do niego macie oczywiście w opisie. Natomiast czy to będzie frag? Jeden strzał. Czy to wejść raczej wejdzie? O, z pożarkiem? Ale weszło idealnie. 7 fragów. 13 przepraszam. 14 988 damage'a. Ja wiem, że nie widzicie wyników końcowej bitwy, <laughs> ale wow, to było niezłe. Przejdźmy do jeszcze jednej bitwy, bo mam dla was jeszcze jedną właśnie bitewkę na również usuniętej mapie. Tak jak widzicie, mapa Komaryn, naprawdę stara mapa i to jest bitwa, która w ogóle lepiej wygląda. Z 2013 roku jest rok starsza, a lepiej wygląda, nie? Więcej tych FPS-ów i jakby ta mapa jest lepsza. I to też jest bitwa przyspieszona. Nie wiem, dlaczego tak zrobili w sumie twórcy na tym kanale. No nie wiem, mniejsza, słuchajcie. Najdziwniejsza rzecz w tej bitwie, nie licząc tego, że jest inna mapa w ogóle, to jest to, że tutaj kolega ma 10 pocisków Hash Premium oraz Haeki 2. Jakby Haeki na Godzilli czy lodówce to jest taki bezsens, że nie rozumiem tego, nie? Już by tego T54 nie było. Już by poleciał puftą na spokojnie. No ale czemu ze zwykłego Haeka został No nie wiem, jakby nie jestem w stanie wam odpowiedzieć, bo nie mam pojęcia, dlaczego ten hajek w ogóle tutaj się znajduje, nie? Sztuk ilość dwie. Już jeden. Ale widać, że na bogato. Duży zestaw naprawczy, duża apteczka i gaśnica automatyczna, no i lorka, której już nie ma, która, uwaga, tutaj była jeszcze dziewiątym tierem. Kiedyś, może jeszcze niektórzy z was są na tyle starzy, którzy pamiętają, że rzeczywiście było coś takiego jak Lorraine 40T na dziewiątym tierze. Nie było czegoś takiego jak Batchat 25 AP. Jakby tu czasy są totalnie inne, nie? Zobaczcie, że ja wiem, że to są 10 i 9 tiery, ale taka mała ciekawostka, kiedyś dziewiątych tierów premium nie było, nie? Także tu są same czołgi z linii. Tutaj nie ma żadnych czołgów ani specjalnych, ani nic podobnego. Nawet wydaje mi się, że obiekt 268, który tutaj niedaleko jeździ, również był mega, mega docenionym czołgiem, który miał no, pełno penetracji kiedyś. Dzisiaj to też jest bardzo dużo, tam 395, ale kiedyś miał jej jeszcze więcej. Szkoda, że nie polosowało, 1583 i te odgłosy stare, to musiał poczuć. No, <laughs> to był stary wot, słuchajcie. Ale nie wygląda on tak źle, jak kiedyś myślałem. Myślałem, że to dosłownie z dwa kwadraty na krzyż jeżdżą i się strzelają, a naprawdę ta gra wtedy już wyglądała w miarę okej. No nie ma co porównywać do dzisiejszych standardów jakby, ale naprawdę fajnie to wygląda. Serio. No i sam jakby wygląd mapy. Komary. Naprawdę wygląda oryginalnie, co by nie mówić, nie? Chyba nie weszło. Albo za jakieś mniejsze wartości ten strzał. Na środku dwa hateki. Jeden nasz, drugi przeciwników. W ogóle ja tak mało na tej mapie grałem i pamiętam, grałem na niej jeszcze nie rozumiejąc za bardzo taktyk wotowych i ogólnie tego wszystkiego w World of Tanks, że jakby nie wiem, gdzie kto miał jechać. To znaczy wiem, że te deki gdzieś były na prawo w lasku, gdzieś tam na J0, to bardzo dobrze pamiętam, ale samych hateków... Biedny turtojsik. Nie pamiętam. Nie pamiętam, gdzie tutaj za bardzo hateki jeździły. Taka dość mocno otwarta mapa. Nawet ta strona tutaj z tej lewej strony, gdzie teraz kolega główny bohater N900 stoi, kojarzy mi się bardzo ta tutaj właśnie część z studziankami. Nie wiem dlaczego. Może dlatego, że w sumie mi to przypomina. <laughs> Norbi 407, słuchajcie, jedzie na T95, czołgu któryś kiedyś, który był nie do przebicia według opinii wielu ekspertów. Jedynie w garnki. Dzisiaj w dolną płytę wchodzi jak w masło. T95 też na przestrzeni lat bardzo dużo stracił. A tu stoi co? Stuprocentowy? Czyżby to był 268? Chyba tak.
No, taki strzał spod jaja wejdzie. Uwaga. Weszło. Hodor na 268 został zniszczony, a ten Hodor miał full HP. Nawet na czacie napisał. <laughs> Fuck off. Jakby jeszcze się zapytał full HP. To było piękne w tamtych czasach, że był normalnie możliwość, była możliwość pisania z przeciwnikami na czacie. Ja bardzo żałuję, że nie ma już czatu z przeciwnikami, ale z drugiej strony dobrze, bo wkurzało to, że było 1 na 1, jakaś fajna sytuacja mogła być, a tutaj przeciwnik na przykład pisze, że no on kampi na respie, czy w tym i w tym kwadracie. To strasznie niefajne było, nie? Ja nigdy nie lubiłem czegoś takiego, takiego spoilerowania. Lubiłem te emocje w tej grze, a nie tego, że ktoś ci powie dokładnie, gdzie kto stoi, czy patrzy, czy ładuje i tak dalej. Tak samo na przykład Team Deathmatch kiedyś, to według mnie w ogóle powinno wrócić do gry. Jakbym był CC-kiem, to bym doprowadził do tego, <laughs> że nie doprowadziłbym, ale chciałbym, żeby Team Deathmatch wrócił w tej grze. O, szkoda, że nie weszło za full HP. No RNG, tak? No i skrypt ratujący życie. Jak widać też czasami w tej grze zadziała. Tutaj oczywiście gwiazdki, jakieś przekleństwa, nie wiem po jakiemu on pisze, zgaduję, że po angielsku, ale nie widzę, co dokładnie pisze. Sry, emotka, stary wygląd emotek, wow, to o, w ogóle T541. Czołg, który do dzisiaj istnieje w grze, ale jest mega mało popularny. Ale pamiętam, że sobie nim grałem jakiś czas temu, robiąc T57 Heavy, bo ciekawostka, jeszcze mam czołgi, których nie zbadałem, o dziwo, po tych 12 latach gry. O, 1800. I T54E1 mega pozytywnie mnie zaskoczył. Mega super czołg. T69 mi tak się nie spodobał. Heavykiem jeszcze samym w sobie nie grałem, bo czekam na promocję, ale T54E1 naprawdę mega lukratywna maszynka. Jest mausik. Nie wiem w ogóle czemu, z jakiej czapy on tam stoi. 490, słabo weszło. No, Mausa jednak przebić jest problem, co nie zmienia faktu, że wtedy te 280 penetracji wystarczało na chociażby jego to oczko, garnek, jak zwał, tak zwał. Dzisiaj te 230, które mamy we wocie, raczej nie wystarczy. O, w poliko weszło. Nie wiem, czy zauważyliście, ale weszło w poliko. 5 fragów. Ostatni pocisk zwykły HE został. I ostatnia esetka, która raczej... O, a może? Może tutaj będzie jeszcze frag? Uwaga.
No, szósty frag jeszcze. 13 tysięcy damage'a około, z tego co tutaj jest napisane. Mam nadzieję, że film z nostalgii wam się podobał. Wiem, że czekacie na wiele filmów. Jakby dajcie mi czas. <laughs> Chcę, żeby było daily. Staram się, żeby tutaj wszystko było. Jutro się widzimy w kolejnym filmie, jakimś większym, że tak powiem. Także co? Dzięki, do usłyszonka jutro i nie.